dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Pokój niech będzie z tobą. Nie lękaj się. Przy tobie ja jestem. Otrzymasz jeszcze w tym roku słowo Boga. Twoje pokolenie nie docenia jednak mego słowa. Niektórzy z was nawet konfiskują moje słowo. Inni są tylko bardzo spragnieni, by potępić cokolwiek powiem, a czego nie rozumieją. W złośliwości rozumują niegodziwie i są mistrzami, gdy chodzi o niszczenie. Mówię wam to z powagą. Łaska jest dziś ofiarowywana każdemu, lecz dzieje się dokładnie tak, jak w mojej przypowieści o siewcy. Ziarno pada na skraj drogi. Tak, oni słyszą moje słowo, lecz demon przychodzi i zabiera to, co usłyszeli, aby nie uwierzyli i nie nawrócili się. Ponieważ stali się łupem szatańskich pokus, są w końcu porywani na drogę zniszczenia. Moja łaska jest nad tobą, pokolenie, ale już nie na długo. Zamiast podsycać płomień miłości, który wam wszystkim ofiarowuję w sposób wolny poprzez te orędzia, i zamiast pozwolić mojej miłości szerzyć się i ogarniać płomieniem każde serce, tak wiele moich kapłańskich dusz postępuje przeciwnie. Miłosierdzie jest dziś waszą nadzieją. Wy jednak zadowalacie się napełnieniem waszego umysłu wiedzą, która wcale nie jest wiedzą, i odrzucacie moje miłosierdzie, jakiego wam udzielam. Daję wam znaki i cuda. Mocą mojego świętego ducha udzielam wam tych cudów. Podnoszę słabych, aby świadczyli o mojej chwale. Przypominam wam, że jestem trzykroć święty. W waszych sercach jednak nie ma nic, co przypominałoby pokój, gdyż odrzuciliście mojego świętego ducha, dawcę pokoju. Noc jest już prawie nad wami, a tobie, pokolenie, tak daleko do nawrócenia. Wkrótce, i to jest wasze wkrótce, kiedy pokryje was wasza własna krew, wtedy ja, jako sędzia, przypomnę wam krew, jaką nosicie na rękach z powodu tego, że zabroniliście tak wielu duszom otrzymać moje łaski poprzez to przypomnienie mojego słowa. Jesteście jak Rzymianie, którzy codziennie koronują mnie cierniem. Czy powiecie mi jak Piłat, nie jestem winien tej krwi, i obmyjecie ręce w wonnej wodzie?
Odmawiacie przyjęcia środka chroniącego przed śmiercią. Odmawiacie uznania mojego słowa, danego przez mojego Ducha Świętego w waszych dniach. Zamiast przyjmować moje słowo, podchodzicie do niego z lekceważeniem. Ludzie pozbawieni wszelkiej wiary. Słuchacie wiele, wiele razy, bez zrozumienia. Patrzycie wiele, wiele razy, a nie udaje się wam dostrzec mojej chwały i mojego nieskończonego miłosierdzia, które się na was wylewa. Niewdzięczne pokolenie, przekształciliście moje świadectwo o moim duchu w mit, przemieniliście moje tajemnice w mit. Wasza laska pasterska zamieniła się teraz w berło kłamstwa. Do kogo powinienem was porównać w waszej całkowitej nagości? Do Kaina, do Faraona, do faryzeuszy, do Judasza. Jesteś zaskoczone, bezbożne pokolenie, kiedy na twoich oczach grożę moim mieczem. Czy nie wiedzieliście, że noszenie miecza ma swoje znaczenie? Czy nie słyszeliście, że jestem równocześnie wojownikiem sprawiedliwości, a nie tylko pokoju? Czy nie czytaliście, że jestem wierny i prawdziwy? Amen. Sędzia, znany w pełni pod imieniem Słowo Boga. Zostało jednak powiedziane, że wasza epoka, fałszywy prorok bestii, podniesie miecz przeciw mnie i moim świętym. Moje królestwo na ziemi jest u samych waszych drzwi, lecz wy go nie chcecie. Tak samo jak nie chcecie usłyszeć mojego słowa. Wasze niegodziwe serca w ogóle nie zważają na moje ostrzeżenia, bo odrzuciliście pokorną laskę pasterza, a woleliście berło kłamstwa. I kiedy słyszycie słowo z moich ust, nie ostrzegacie waszego serca, ani nie myślicie o tym, aby ostrzec innych. Nie, wy widzicie, że nadchodzi miecz, lecz nie zwracacie na to uwagi. Wysuwacie zarzuty, zachęcacie innych do robienia tego samego. Aby ograniczyć mój głos, mówicie sobie, wszystko to to niedorzeczności, nie zważajcie na to, to jest histeria. Nie słuchajcie tego zbioru szaleństw, nie słuchajcie prawdziwego życia w Bogu, wymysłu szatana. Śpieszycie się, by to, co boskie i święte, nazwać złem i kłamstwem. Krwawa kąpiel będzie cię prześladować, pokolenie. Każdy wąwóz, każdy pagórek, każde morze, każdą górę uderzy mój miecz. Krwawa kąpiel będzie cię prześladować z powodu twojego grzechu i umrzesz.
Jeśli jednak choćby dziś porzucicie wasz grzech, nawrócicie się z głębi serc i przyrzekniecie żyć w miłości, w jedności i pokoju, będziecie żyli, a ja więcej nie wspomnę waszych grzechów. Powróć do mnie, pokolenie. Dlaczego tak bardzo pragniesz umrzeć w grzechu? Powróć do mnie, odrzuć grzech, a będziesz żyć. Czy nie czytaliście? To mówi Amen, świadek wierny i prawdomówny, początek stworzenia Bożego, który ze sprawiedliwością sądzi i walczy. Jak możesz ty, który co dzień głosisz moje słowo, nie rozpoznawać ani czasów, ani znaków? Tobie, który uparcie twierdzisz, że ja nie jestem autorem tego orędzia, mówię, osądzasz według ludzkich kryteriów i otaczasz siebie chwałą. Miej się na baczności i powstrzymuj język od osądzania. Ja jestem jedynym sędzią, a ty jesteś naprawdę w moich rękach. Moim duchem umocniłem to, co było kruche, aby poprzez nią moje imię zostało uwielbione i ogłoszone w każdym narodzie, aby słaby odnalazł w nim swoją siłę. Nakazałem ci być echem mojego słowa, zwojem, który powinien być przeczytany, aby kiedy go usłyszą i spożyją, mieli odwagę z radością wyspowiadać się i nawrócić. Powiedziałem w zgromadzeniu moich świętych: nikogo nie pozbawię mojego światła, nikt nie pozostanie więźniem ciemności. Mój ojciec przeżywa ustawiczną troskę, a zapłata, jaką zachował dla tego bezbożnego pokolenia, jest teraz u samych ich drzwi. Do chaosu, w jakim żyją, poślę naczynie, które nosiło mnie w swoim ciele, by zaniosło im na nowo moje słowo, abym przyszedł do nich, na ich pustynię, jak kropla porannej rosy. Wyślę moją matkę, aby uczyła ich powoli moich dróg i upominała tych, którzy mnie obrażają. Ja sam także zstąpię na tę pustynię, aby ożywić umarłych. Pouczenie i mądrość zostaną im udzielone darmo. Przyjdziemy z naszymi sercami w naszych dłoniach, aby im je ofiarować.
I jak dwie lampy, jedna obok drugiej, zabłyśniemy nad nimi. Nie będę zwlekał z wypełnieniem mojego planu i czas miłosierdzia zostanie im wszystkim udzielony. Dlatego właśnie w tym końcu czasów wzbudzę uczniów, aby odbudowali to, co teraz leży w ruinach. Wyślę ich, aby dawali świadectwo w moje imię. Wyślę ich tam, gdzie krzewy wydają owoce, które nigdy nie dojrzewają, i tam, gdzie droga prawdziwej wiedzy jest lekceważona. Moi drodzy są wysyłani do wnętrza ziemi, tam, gdzie grzech zwinięty jest jak wąż w swoim gnieździe, by wyrwać i wykorzenić zło. Wyślę ich, aby wykorzenili ogromny plan bestii. W ich szczególnej misji udzielę im mocy, a ich działania powiodą się. Dzięki mojemu świętemu duchowi oprą się przerażającym demonom. Odważnie i wytrwale nie zwrócą żadnej uwagi na kamienowanie, jakiemu będą poddawani. Mój święty duch stanie się ich przewodnikiem i towarzyszem, prowadząc ich roztropnie w ich przedsięwzięciach. Wypełnię bez zwłoki moją obietnicę i wyślę mego świętego ducha z nieba, aby działał z nimi i pouczył ich o wszystkim, co im dałem. Otworzę im usta i napełnię je moim słowem, a język ich stanie się jak miecz. Będę pilnie strzegł ich, moich drogich, przed moimi wrogami, prześladowcami tych dni. Ocalę ich od zasadzek zastawionych na nich i od kamienia przynoszącego zgubę, który jest w nich wymierzony. Nie, mojej tak potężnej ręce nie zabraknie sposobów, aby ich ocalić. Postąpię wyrozumiale z tym pokoleniem, pomimo jego nieprawości. To właśnie powiedziałem mojemu zgromadzeniu w niebie. Dziś, gdy cokolwiek mówię lub prorokuję ich ustami, bogaci w duchu nie tylko prześladują mnie, lecz również bluźnią dziełom mojego Ducha Świętego. Powiadam wam, nadchodzi dzień, w którym również i wy ustąpicie i uznacie prawdę mojego słowa. Córko, chociaż wielu łączy swe siły przeciw tobie, ja i twoja matka jesteśmy z tobą. Nie poddaj się zmęczeniu, pozostań we mnie, aby dzieło, jakie ci dałem, zabłysło nad każdym z was i nad wszystkimi rzeczami. Módl się o jedność, pojednanie i o odnowę mojego Kościoła. Bądźcie jedno w moje imię.